Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Miner. Dzisiaj jest ze mną Yankes.
Cześć.
I jesteśmy na mapie Herobrine Mansion. Zagramy, jest to mapa Hypixela. Jest to mapa co-op, czyli na współpracę. Oczywiście można grać samemu na singlu, lecz to jest trochę trudniejsze. Co ty tu robisz, ziomeczku? Tak, co tu mamy? Forever Alone, play this map on my adventure lovely server. O, tutaj reklama serwera Hypixela.
Gramy na normal.
Ja na normal. Dobra, sobie włączę tu. Dobra, klikamy i lecimy. Ui. No, właśnie tam. Co tu mamy? Tutaj gdzieś jest?
Nic, boss fight.
Boss fight.
O. Ja.
Dobra, lejemy go. A! Ła.
Nie.
O nie, zaraz zginę.
Ty nie podchodź do niego tak.
Dobra, co tu mamy? Mamy płytkę i mięsko. When you kill boss, it will drop a music disc. Mamy drop mist. You need to use the jukebox.
Ty, ale fajna muzyka. To jest z Chopina.
No. End of tutorial. Press this button to start your adventure.
A weźmy sobie quest logi.
Okay. Co tu pisze? Three custom equipment sets are available in this map, czyli trzy sety są dostępne na tym świecie. Tenacity set, Angelic set and Demonic set. From the base shop. Tu mamy Elite Monsters. What the fuck? Czuję, że może być hardcore z nimi.
Cyborg. O, dziwne.
Dobra. Under tutorial, lecimy. Did you really read it? Please again. Yes.
Okej.
Ui. Dobra, jesteśmy gdzieś.
Czekaj, questy sprawdźmy. Pierwszy czytam. Save Victor and his friend from the zombies. You can find them hiding in the little house in front of the mansion. Czyli są w domu Victor i przyjaciel i ich zombie biją.
Dobra, bierzemy sobie po jednym. How... What? Tam mam cztery miecze drewniane.
Ja mam dwa. Jakżeś wziął cztery? Cztery mięsa.
Nie wiem. Nie wiem, rozdzieliłem to, dałem drugim przyciskiem i pojawiły mi się cztery. Nie wiem, o co chodzi.
A ja dałem drugim przyciskiem i
O, tu jest jakiś zombiak.
mam zero mieczy.
A to pewnie ja wziąłem jakoś, nie wiem jak. Przez przypadek, zaraz ci dam, czekaj.
Daj mi dwa miecze.
Masz czy nie masz?
Jeden mam, drugi mam, no. Dobra.
Masz dwa, tak?
Uważaj, a ja mam cztery mięs, ja mam osiem mięs.
Ła! Ja mam cztery.
Podnieś je.
What the Dobra, nieważne, jak coś to się będziemy tam dzielić.
Ale dziwnie to zadziałała skrzynka.
Ej, bo ja mam tylko te trzy żyćka. Ja sobie muszę zjeść.
Jak trzy? To jest pasek chyba cały. A nie, są takie, są segmenty.
Znaczy no... Takie krateczki.
No, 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 są.
Jezu, ile ich tu jest.
Po jednym na...
Dobra.
To ja biorę jednego, ty jednego.
Come on.
Lol, ten zombie ma kurczaka.
Ja mam... O, z mieczem, fajnie. Mam miecz, hehe. Dobra, weźmiemy sobie ciebie. No, giń. Ile ty masz życia? Ła! No, dobra. Dobra. Chodź, liściasty. Jaki on ma miecz? Z czego on ma miecz?
Liściasty?
Dobra.
Nie wiem w ogóle, czy to jest miecz. Te liściaste mają...
A...
Chyba mają łopatę z drewnianą.
Wow, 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 wow. A se skoczyłem na niego. Nie, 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 nie. Co jest, co jest? Dobra. O, wypadły mi jakieś coś.
Ja mam zarąbisty miecz.
Mam... Wypadły mi spodenki jakieś fajne.
A ja zaraz zdechnę chyba. Czekaj.
Lecę ci z odsieczą.
No.
No. <laughs> Dobra, mięska zbieramy, mięska się przydadzą.
Dobra. Mam...
Tu jeszcze jeden, dwóch.
Ej, masz może taki miecz Boars Resilience?
Wow, wow, wow. Nie wiem, zaraz będę patrzył.
Taki enchantowany.
No, mam.
No i bardzo fajny, bo na nim pisze, ile damage'a może zadać. Pisze na nim 8-12.
Wow. Czekaj, tak bardzo mało życia. I strasznie mi szybko ten głód spada.
Mhm.
Mam drewniany miecz, dwa nawet mam. Jeden mam żelazny.
Żelazny, ale ma z nazwą jest? Jakąś...
Victor's Shop, co?
Ten żelazny masz z nazwą, nie?
Nie, nie, nie.
To zobacz, jaki ja mam.
Tamten mam zwykły.
Albo nie.
Whatever. Coś tu mamy? O, jest, mam miecz. Hehe.
Daj jeden.
Dobra, jeden ci zostawiam. Crafting table nie jest potrzebny. Tutaj można sobie coś zostawić.
Ender Chest. Tak.
Co ty masz do zaoferowania? Ty masz żarcie. Co są? Aha, oka pająka. Tutaj mięsko za potki. Tutaj potki, potki, potki. Vanish potion. Niewidzialności to nie. A ty co masz? Aha, nie mogę, bo... A, dobra.
Bo ja używałem.
Aha, tutaj za gold nuggetsy.
Aha.
Skąd się bierze no gold nuggetsy?
Jak czytałem o tej mapie, to podobno z bossów dropią.
Mhm. Dobra, ty coś masz ciekawego? Mięsko. Kupię sobie mięsko. Jak się... Aha.
Jezu, ale mi zlagowało.
Co?
Myślałem, że... Nie, bo chciałem sobie kupić ten. O god damn, naprawdę. Bo chciałem sobie kupić żarełko.
Mięso.
A dałem ten. Aha, za 8? A, to nie chcę.
Za 8 co?
No, za 8 tych. Są... A nie, tak, dobra. Ja sobie kupię żarełko, bo mi strasznie szybko spada. Dobra, na razie tyle. Dobra, chodź, lecimy dalej. Co ty tam masz?
Nic.
Jest tam coś? Nic.
Nie. Pusto.
No to lecimy dalej.
Quest.
Te zombiaki takie, co tutaj są... O, szkielet.
Czekaj, czekaj.
Takie poboczne zombiaki to... O, jak mnie odrzucił! What the fuck? Jaki chłop ma knockback. O, masakra. <laughs> Ja pierdzielę. A! O. Dostałem spodenki. Masz spodenki, dam ci.
Daj mi spodenki. Chcę spodenki.
Bo ja już mam jedne. Tam jest drugi, ja go wezmę od boku.
Ale te spodenki są lepsze chyba.
Nie wiem, może.
Tak. To są diaksowe.
Ja mam Shen, szóstkę.
Ty, ale jaką mają nazwę?
Tire Struggle.
Hypixel Spinens.
<laughs> Ja mam Tyronis, Toris, albo jakoś coś takiego. Dobra. Zabijaj te zombiaki takie, co tutaj są, bo w sumie przyda się ten, przyda się to, co z nich dostajemy.
No, można... Mięso.
A kurde, jak do mnie strzelają. Fuck off. Ty jeszcze z mieczykiem. Ło, co ty się tak... Ło, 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 nie, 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 kurde. Dobra, i muszę zapierdzielać tam do ciebie. Ło. Siema.
Kurde, te zombie, co są tutaj zaraz przed tym dworem, są
No, mocne są.
strasznie mocne.
Czekaj, ja tam muszę do ciebie przybiec.
Nie, oni mnie zabiją.
Wezmę sobie kamienny mieczyk, będę mocniej atakował. Idę ci z odsieczą.
O, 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 o.
Ła, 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 ła.
Kurde, dropły tam rzeczy i nie wziąłem.
Spoko, ja sobie je wezmę. <laughs>
Nie!
Ła, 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 what the fuck. No nie, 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 nie. Kurde, ile ich tu jest. To się przyda, to się przyda.
Chyba powinniśmy je zabić później dopiero, a nie teraz.
O, wezmę sobie ten mieczyk.
O, szkielet.
On jest taki dość wykokszony już. Nie przeczytałem nawet, co on tam ma. Dodatkowego jakieś bonusy, ale to jest chyba żelazny, więc...
Ale już mocniejszy.
O, dobra. Och, zabiłem ich. Ciężko było. Co tu jest? To mam takie... Zaś mi znikło.
Dobra, nie ogarniam. Co tu mamy? Mam Boars Resilience. Mam 8 do 12 damage'a.
No, mam też to.
Zmora sawonogów, pogromca nieumarłych, niezniszczalność. Fajnie. Gdzie ty jesteś?
Ja umarłem drugi raz.
<laughs>
<laughs> Dlatego, że poszedłem na... Nie wiem co. Takie dziwne, niebieskie.
Dobra, mięsko też sobie weźmiemy. Tutaj się wchodzi do tego do środka, czy...
Gdzie ty jesteś? Przed dworem?
No?
A ty czekaj, questy sprawdźmy.
Da się wejść. Ty! Do środka się da A nie, nie da się. Heh. Wyrzuca cię automatycznie.
Magia cię blokuje. Musisz iść do krypty najpierw.
No. No, zobaczymy. Co mamy drugi quest?
Krypta.
Head to the crypt first Skeleton King. Kill him and use his music disc on the jukebox. When it done, make sure loot the gold nuggets. Victor will be able to exchange then powerful. Dobra. Czyli musimy iść do krypty.
Tu jest krypta.
Ten mieczyk sobie zostawię na szkieletona. Znaczy na Skeleton Kinga.
O, ja to powiedziałem.
Widzę, że tu...
Fajnie.
Co to jest?
Co?
Ty, patrz, ile ich się tu zebrało, o fuck!
Gdzie, gdzie?
Jaki bajer.
A tu? Ty!
<laughs> Tylko kurde.
Tylko jak to wziąć? No, jesteś w dupie teraz.
<laughs> Tepnę się do ciebie.
A. Nieźle.
<laughs> Co tu wypadło?
Masz jakiś chestplate może?
Nie mam, mam tylko spodenki i helmet.
A szkoda.
Wow, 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 czekaj, bo coś mnie pije! Fuck! Giń, kupaku! Dobra, mogę ci dać, jak chcesz, helmet. Masz helmet?
Chcę helmet. Helmet.
Masz. Helmet. Dam ci helmeta.
Wyglądam jak koks.
Aha, nie, bo wtedy mam bez enchantu. Dobra, to nie będę ich tak ulepszał. To sobie założymy. Coś tu mamy. O, mam łuk, tylko że nie mam... A nie, mam 5 strzał. Dobra, łuk sobie damy tu.
Chodźmy najpierw za tą kryptę, a nie do krypty, bo podobno tu są skrzynki na tej mapie porozrzucane.
Dobra. Poszukamy. Masz tam coś u góry? Tutaj. E, coś... A nie, to tylko jakaś droga taka. Myślałem, że tutaj coś takiego jest. O, mam coś. Skrzynka? Mam skrzynkę. Pustą, lol. Znalazłem pustą skrzynkę. Tyle wygrać. A, giń!
A ja znalazłem pełną. Mam miksturę do rzucania spowalniającą.
No nie. Ty, co to jest?
Co?
Nie wiem właśnie. Takie dziwne coś.
To? Ta dziura?
Ałaj, no. Kurde, bo mnie zabije.
Ej, co to za...
Nie, nie, nie. Czekaj, bo mnie zabije zaraz.
Ej, chyba nie wolno niszczyć bloków.
No chyba.
Rozwaliłem.
No i dupa.
Ty daj sobie F5 i zobacz, ile masz strzałów w sobie.
Dobra. Czemu F5? Aha, tylko troszkę. Tylko parę. Dobra, patrzymy, czy tu są jakieś skrzynki i lecimy do krypty.
Ja w lesie idę. Zobaczyć.
Ja idę tu na górę jeszcze zobaczyć. Może tu coś będzie u góry. Skąd ja to czułem, że tu jednak nic nie będzie? No, kidamy się. O, ty, tu jest jakaś fontanna. O, mam skrzynkę.
Gdzie jest fontanna?
A, tu tylko takie żarcie z tych.
A.
Jakie mocne są te zombiaki. Dobra. O, mam jakiś mieczyk kolejny. No, to samo co tamten. Tutaj coś jest, tutaj nic nie ma.
Znalazłem skrzynkę kolejną. Kamienny miecz i pustą skrzynkę.
Nie, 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 nie. Fuck, fuck, fuck. Jak mnie te szkielety nie, nie, nie. Jak mnie denerwują te szkielety. A, fuck! Dobra, uff. Umarnął. Gdzieś tu jeszcze jeden się spindrał. Zabiłem go? No przechłop, chodź tu.
Gdzie?
Chodź tu na dół.
Ja jestem w krypcie. Prawie.
O nie, czy ja tam dam radę wejść?
Znaczy, ja stoję przed kryptą.
O, dam radę. Nie, do zombiaka mówiłem. Dobra.
Aha. <laughs>
No, bo mi się wyspindrał na drzewo i nie mogłem do niego dojść.
No okej.
Tutaj jest ogrodzone wszystko. Tutaj coś jest. Ja sobie idę jeszcze kupić żarełko, bo mi się zaraz skończy, a trochę nazbierałem tych mięsek.
Ile ich masz?
Czekaj. No gin. Dobra. Mam 31.
A ja mam 6. Nie, ja mam 8. Dobra.
Dobra. Coś tu jeszcze mamy tutaj, tylko mięsko, potki. Miksturę leczenia sobie może wezmę.
Ja mam jedną.
Jedną. Ja też sobie wezmę jedną jakby coś. Mikstura regeneracji. Chyba że wziąć miksturę regeneracji? Czy nie?
Ja mam regenerację.
Mogę kupić dwie. No dobra, kupię dwie jakby czasem. Albo nie, nie kupuję. Przyda się kiedyś dalej. Gdzie ty jesteś? Aha, tu jesteś, dobra. Wszystko mam, tu sobie muszę zjeść. Bo mi się trochę... Ty, mam na 10 kości, ale nie zauważyłem.
O, ja mam 4.
Dobra.
Właśnie, za kości też można kupić, to też sobie kupię.
No. Albo dobra, kupię sobie tą miksturkę regeneracji.
Nacisnąłem kości i mi zniknęły. A dobra, są.
Siemane. What's up, nigga? Regeneracji, dobra. Okej. Potki regeneracji, dobra. Lecimy sobie tam pod kryptę i pod kryptą zakończymy odcinek, a w następnym już polecimy sobie do krypty. Chodź pod ten... Dobra, ja sobie jeszcze tutaj poreperuję te miecze. To też sobie zreperujemy, tak żeby mieć... Co jest? Dobra, coś się zbiesiło.
Albo myślę, że możemy iść do krypty, bo krypta jest krótka i przed walką z bossem skończyć.
Możemy. Tutaj coś jest w tych grobach?
Tych nie.
Nie. Dobra, no to lecimy do krypty. To jest skrzynka. A tutaj chyba nic nie było. Jak się wchodzi do... Aha. <laughs> No okej. Już znalazłem wejście do krypty.
Dobra.
Ja sobie tutaj zmienię na żelazny. Chociaż nie, czekaj, który ma więcej obrażeń? Tu mam 5, tu mam 6. To żelazny jest mocniejszy, dobra.
Uważaj.
O, mam skrzynkę. Helmet, a tutaj coś jest.
Myślałem, że jesteś jakimś zombiakiem.
A, co było w skrzynce?
Mikstura regeneracji.
Cwaniak.
Ciąg za wajchę krąg.
Ciąg za wajchę. Krąg, czy coś cię przerasta?
O. Pięknie wyszło. O shit, co to jest?
Nie wiem, dobra, chodź. Tutaj sobie zakończymy na tym.
Dobra.
Jezu, myślałem, że coś spadło z góry. Chodź tu koło mnie. Więc tak, dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Był to pierwszy odcinek Herobrine Mansion, naszej przygody wspólnej z Yankesem. Jeżeli chcecie zobaczyć, co się będzie działo w kolejnych częściach, to zapraszam do oglądania. Subskrybujcie, żeby być na bieżąco. W następnym odcinku najprawdopodobniej się pojawi Skeleton King. Także to tyle. Dzisiaj był ze mną Yankes.
Cześć, siema, yo.
No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, pa pa!